Radio C K P I D E.
Witam Państwa bardzo serdecznie z Grodu Rewery, czyli Stanisławowa, dziś Iwano-Frankiwska. Przy mikrofonie Andrzej Leusz. Słuchając programu Radia C K P I D dowiesz się trochę więcej o tłustym czwartku. Będzie też przepis na pyszne faworki czy chrusty, jak to mówią w niektórych regionach. A na zakończenie o sytuacji z koronawirusem w naszym mieście i kolejnym powrocie do obostrzeń. Zgodnie z tradycją ostatni czwartek przed Wielkim Postem jest dniem karnawału, zabaw i przeróżnych wypieków. W tym dniu nazywanym zapusty czy też tłustym czwartkiem dozwolone jest objadanie się, a najpopularniejsze dania to pączki oraz faworki. Żeby tradycji stało się zadość, również uczestnicy kursów języka polskiego w Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankiwsku mieli okazję poznać historię tej tradycji, którą zresztą przybliżyła Danucie Stefanko z Radia C K P I D E Alina Cierkowa, nauczycielka języka polskiego.
Dzieci i młodzież poznały tradycję Tłustego Czwartku. Proszę też przybliżyć właśnie tradycję Tłustego Czwartku naszym słuchaczom.
Początki Tłustego Czwartku sięgają jeszcze pogaństwa i był to dzień, w którym świętowano odejście zimy, a nadejście wiosny. Jedzono wtedy różnorodne tłuste potrawy, szczególnie mięso oraz też pito dużo wina. A natomiast jako zagryzka to były właśnie pączki, były one robione z ciasta chlebowego i były nadziewane słoniną. Tłusty czwartek w kalendarzu chrześcijańskim jest to ostatni czwartek przed Wielkim Postem, zwany także Zapusty. Tłusty czwartek rozpoczyna ostatni tydzień karnawału. I właśnie w tym dniu dozwolone jest objadanie się. Najpopularniejsze potrawy Tłustego Czwartku to są pączki i faworki, w niektórych regionach zwane także chlustami albo chruścikami. Co też ciekawe, dawniej objadano się pączkami ze słoniną, z boczkiem, z mięsem, czyli nie były to pączki na słodko, tylko właśnie takie pączki bardziej mięsne i oczywiście obficie zapijano je wódką. Gdzieś około szesnastego wieku pojawił się w Polsce zwyczaj jedzenia pączków na słodko, chociaż też one się nieco różniły od tych tradycyjnych pączków, które jemy teraz, bowiem w środku miały ukryty migdał, albo migdał, albo jakiś orzeszek i też osoba, która taki migdałek zjadła i znalazła, to oczywiście, że miała dużo szczęścia i obfity rok.
Czy uczestnicy kursu byli zainteresowani właśnie tą tradycją, czy wiedzieli może o niej wcześniej, czy nie?
Była to młodzież w wieku od trzynastu do siedemnastu lat i oczywiście dla niektórych była to tradycja już znana, niektórzy spotkali się z nią pierwszy raz, z ciekawością słuchali właśnie też szczególnie o tych pączkach ze słoniną i z mięsem, bo było to coś dla nich nowego. Dzieci uwielbiają pączki, więc byli bardzo zadowoleni, że zamiast zwykłej lekcji mogą zjeść coś smacznego. Oczywiście nie było to jak w zeszłym roku, bo w zeszłym roku była prawdziwa impreza, oprócz objadania się pączków była też potańcówka. No niestety w tym roku się tak nie udało, miejmy nadzieję, że przyszły przyniesie nam taki prawdziwy karnawał.
O wrażenia i obchody Tłustego Czwartku zapytaliśmy również uczniów języka polskiego. Dzieci, młodzież i dorośli w Tłusty Czwartek smakowali pyszne pączki. Wiktoria Onofrijczuk, lat jedenaście.
W czwartek my widzieliśmy pączki, tak, było bardzo fajnie, bardzo lubię takie smaczne pączki i jeszcze my wesoło spędziliśmy czas.
A powiedz proszę, czy wiedziałaś o tradycji Tłustego Czwartku? Czy czegoś się dowiedziałaś podczas tego spotkania?
Tak, bardzo, bo do tego ja tak niewiele znałam pro Tłusty Czwartek.
A co było ciekawego?
Bardzo wiele nowej informacji dowiedzieliśmy i omawialiśmy ten dzień i jeszcze pojęli. Ja jeszcze dowiedziałam, że kiedyś jedli pączki z mięsem, takie tłuste na smalcu, a teraz już słodkie pączki wymyślili i to jest bardzo fajne, bo u każdego jest swój smak.
A jak ty myślisz, tobie by się spodobały pączki z mięsem, takie tłuste na smalcu, czy nie?
Mnie nie, <laughs> mnie nie podoba takie pączki, jakie bardzo solone. Mnie podoba się bardzo słodkie pączki.
Włodzimierz Szulepin uważa, że warto poznawać kulturę innych państw i znać ich tradycje.
Proszę pana, właśnie uczy się pan języka polskiego tutaj w centrum, ale też poza nauką języka jest możliwość nauki kultury. Ostatnio mieliście okazję się dowiedzieć o Tłustym Czwartku. Czy była wcześniej ta tradycja panu znana? I jak pan uważa właśnie, czy są jakieś podobieństwa do ukraińskich tradycji?
Znałem o tym święcie, o Tłusty Czwartek, ale tu pierwszego razu nam przedstawili i zrobili takie prezentację tego święta. Nam się to bardzo spodobało, a potem było częstowanie. To też było ciekawe i pyszni te pączyki były. Co jeszcze można сказać? W ukraińskiej tradycji jest coś podobne w ostatnią niedzielę przed postem, ale Ukraińcy używa pierogi, a pączyki to właśnie gdzieś na Boże Narodzenie. Nie takie podobne, ale używa te pączyki w tradycyjnych daniach.
Takie bardziej pampuchy.
Tak, takie pampuchy. Moja matka zawsze lubi na święte kolacje zrobić takie różne pampuchy z różnymi w środku, no jakimiś To może być jakieś powidło, może być coś inne, może coś być takie dla żartów. I kto dostanie jakieś ciekawe te z żartami pampuch, no to będzie szczęśliwy cały rok.
To podobnie jest z pączkami na tłusty czwartek. Proszę pana, a jak pan uważa, czy właśnie takie poznawanie innego państwa poprzez kulturę i w ogóle w nauczaniu języka polskiego jest potrzebne?
Myślę, że tak. Ja myślę następne, że jak ludzie lubią podróżować i oni jedą w jakiś inny kraj, to powinny jakoś się uczyć, dowiedzieć się tej kultury. Oni powinni zobaczyć jakieś pomniki, zabytki, architektury jakieś ciekawe, także nauczyć się tych tradycji, no i spróbować różne nacjonalne takie danie. No i to ciekawe, to powinno znać, co jest u sąsiedzi, jakie tradycje.
Zofia Syrko postanowiła, że na tłusty czwartek w następnym roku upiecze w domu wraz z matką swoje własne pączki. Danuta Stefanko.
Opowiedz proszę, jak w tym roku wyglądały u ciebie obchody tłustego czwartku?
No, było bardzo pięknie i smacznie. Byłam na kursach i pani Alina przyniosła te takie talerze z dużymi pączkami, bardzo smaczne oni byli i takie duże, że no, było tak bardzo fajnie.
Powiedz proszę, czy wiedziałaś wcześniej o tradycji tłustego czwartku?
Tak, wiedziałam, że to jest taki ostatni czwartek przed Wielkim Postem. Słyszałam, że to jest taki dzień, kiedy można objadać się tymi pączkami. Są różne z dżemem, z powidłem, różnymi suszonymi owocami. Fajnie i smaczny, bardzo smaczny dzień.
Czy w domu coś gotujecie w tym dniu?
No chyba ojciec poszedł do sklepu i tak pięć tych pączków przyniósł do domu, to i zjedliśmy po jednym.
A powiedz proszę, czy właśnie po tym, co się dowiedziałeś, masz jakąś ochotę albo werwę, żeby coś przygotować może w następnym roku?
Myślę, że tak, że zrobimy z matką te ciasto dla pączków i zrobimy tak by myself. <laughs>
Jakie tobie najbardziej smakują? Bo mówiłeś, że są z różnymi konfiturami, z owocami suszonymi, a też są z makiem. Jakie ty najbardziej lubisz?
Myślę, że te puste, po prostu słodkie i puste, albo z dżemem, z powidłem, z jabłecznym lub z makiem też bardzo smaczne.
Wspomnienia z dzieciństwa, tradycje i najpopularniejsze dania tłustego czwartku, a także ich przepisy. Posłuchajcie rozmowy Danuty Stefanko z urodzoną w Stanisławowie miejscową Polką Władysławą Dobosiewicz.
Pani Władysławo, w czwartek obchodziliśmy tradycję polską Tłusty Czwartek. Jak pani wspomina to z dzieciństwa? Czy obchodziliście w domu rodzinnym Tłusty Czwartek? Jak to wtedy wyglądało?
Oczywiście wszystkie tradycje się dotrzymywali. Z dzieciństwa pamiętam, to były bardzo wesołe, wesołe dni i mama piekła pączki, chrusty. Od niej właśnie się nauczyłam coś nie coś, bo mama zmarła szybko, to ja nie byłam aż taka już dorosła, ale wszystko jedno to pamiętam. Było bardzo fajnie. Te święta czekaliśmy po prostu Wielkanoc, wiedzieliśmy, że to będzie piękne święto, wszystko. I ten tłusty czwartek to już były ostatki takie przed postem wielkim. No i już najadaliśmy się tych pączków i tych chrustów od metra, jak się mówi, i wyżej. Zawsze mama po prostu pokazywała, jak to się robi, to ciasto. Ja pomagałam zawsze, starałam się czegoś się nauczyć. Zawsze mówię, że nasze tradycje nigdy nie umierały w naszych domach, jakie by czasy nie były.
Właśnie, to były takie trochę ciężkie czasy, czasy wojenne, czasy powojenne. Czy Polacy miejscowi też pamiętali o tej tradycji? Czy w innych domach, domach pani znajomych obchodzono właśnie tę tradycję? Czy się różniło? Czy każda gospodyni miała jakieś swoje wypieki? Jakie były najpopularniejsze właśnie dania w Tłusty Czwartek?
To znaczy, ja uczyłam się w polskiej szkole i wszystkie byli znajomi między sobą rodziny, także wszędzie, w każdym polskim domu tych tradycji się dotrzymywali. Oczywiście, że każda gospodynia na pewno miała swoje jakieś przepisy na te wypieki. W każdym razie to był tłusty czwartek i już wtedy w miarę możliwości, w te ciężkie czasy, to jadło się może troszkę lepiej. Zawsze wiem, że w naszym domu mama zawsze oszczędzała przed świętami i w każdym domu to się robiło, bo jakie by nie były czasy, ale święta miały być. Miało być święcone, miało być tłusty czwartek, skromniej, lepiej, komu jak się udawało, ale w każdym razie starali się rodzice, żeby te tradycje były dotrzymywane.
Pączki, naleśniki być może. Jakie jeszcze były potrawy i z czym te potrawy robiono? Jakie były nadzienia na przykład w pączkach?
W pączkach to przede wszystkim róża była. To jest smak mego dzieciństwa, ja pamiętam, a z tą różą to było różnie, bo ta róża już zbierała się od lata, mama przynosiła z rynku, a ja pamiętam, że to dla mnie <laughs> było. Od razu wiedziałam, że mama idzie z koszyczkiem, z koszykiem tych płatków różanych, bo sprzedawali takie płatki. I dawali się mi nożyce do rąk, musiałam obcinać te białe takie wypustki. No i mama robiła z tego taki różany przecier z cukrem, z kwasem cytrynowym i to się trzymało do zimy. No i robiło się też konfitury z tej róży. Także smak róży to z mego dzieciństwa. Przede wszystkim jak jest tłusty czwartek, to ja zawsze teraz też zaglądam, żeby były pączki z różą. No były z różnymi dżemami, też były z makiem, różne pączki były.
Jeżeli chodzi o faworki, to takie bardzo tradycyjne też danie na tłusty czwartek. Pani też w tym roku uczyła młodzież gotować faworki. Jakie są tajemnice na udane faworki i też jak młodzież odbierała to właśnie doświadczenie?
Młodzież odbierała bardzo dobrze, jestem bardzo zadowolona, ale ja sama to już od dłuższego czasu nie robiłam faworków. Wie pani, nawet jak tutaj były te u nas tłuste czwartki, nie było tej pandemii, każdy chciał coś zrobić, no już nie chciałam się pchać z tymi <laughs> faworkami, ale w każdym razie najważniejsze jest to, żeby dotrzymywać się tych proporcji, żeby to wyszło po prostu. No i ja jestem bardzo zadowolona, bo faktycznie wiedziałam, że młodzież chce tego się nauczyć i pomagała bardzo. Także mnie bardzo się podobało. Ja sobą też <laughs> jestem zadowolona, bo wyszły nam te faworki. Ale z domu pamiętam, że dawniej się nie smażyło tych faworków na oleju. U nas w domu w każdym razie smażyło się na smalcu.
A właśnie jakby pani zdradziła naszym słuchaczom, słuchaczom Radia C K P I D przepis na faworki.
No przepis to znaczy to, co my robiliśmy, to było, o ile <laughs> pamiętam, znaczy to było pół kilo mąki, było dwie łyżki cukru pudru, było pół szklanki śmietany, kieliszek spirytusu i tłuszcz do smażenia, no znaczy olej był.
I też chyba cztery żółtka.
Nie, nie, sześć żółtek było, sześć żółtek było, tak, zapomniałam o żółtkach, przepraszam. Było sześć żółtek na tą ilość mąki, no, żeby nie przedać czegoś, bo potem trzeba mąki dosypywać oczywiście. To nam się trochę <laughs> przytrafiło. U nas były podzielone obowiązki. Ktoś miesił, ktoś wałkował, ktoś smażył. Potem się to wszystko rozkładało i posypywało się cukrem, pudrem.
A właśnie już wspomniała Pani, że wcześniej faworki, ale też myślę, że pączki smażono na smalcu. Czy był odmienny smak od teraźniejszych znanych nam pączków i które są lepsze? Te z Pani dzieciństwa czy te teraźniejsze?
No też dzieciństwo. Też dzieciństwa oczywiście, no też dzieciństwa były lepsze oczywiście. No i w ogóle trochę teraz tak się mówi, że olej nie jest za bardzo dobry do smażenia, dla zdrowia oczywiście, ale mamy to, co mamy, jak to się mówi. Ale z dzieciństwa te były smaczniejsze.
Radio C K P I D E.
To tyle na temat tłustego czwartku, a teraz, tak jak zapowiadałem, krótko o sytuacji związanej z koronawirusem. Gabinet Ministrów Ukrainy w tym tygodniu opublikował rozporządzenie dotyczące kwarantanny adaptacyjnej, a także przedłużył ogólnokrajową kwarantannę do trzydziestego kwietnia. W zależności od sytuacji epidemiologicznej zostają wprowadzane strefy zielona, żółta, pomarańczowa i czerwona. Na dzień dzisiejszy najbardziej krytyczna sytuacja jest na tak zwanym Przykarpaciu, czyli ziemi stanisławowskiej, która jest liderem wśród zachorowań na koronawirusa w Ukrainie.
Aby zbadać sytuację, do Iwano-Frankiwska przyjechał główny lekarz sanitarny Wiktor Laszko. Na posiedzeniu w Państwowej Administracji Obwodowej, w której też uczestniczył online minister ochrony zdrowia, przyjęto decyzję, aby od poniedziałku dwudziestego drugiego lutego stosować nowe zasady kwarantanny. W regionie znów zamkną restauracje. Będą mogły pracować jedynie na wynos. Poza tym nie będą działać kina, teatry, nocne kluby. Jest zakaz organizacji wydarzeń kulturalnych, sportowych, edukacyjnych i religijnych. Z uwagi na to, że w szpitalach brak miejsc dla chorych na koronawirusa, postanowiono wyposażyć niektóre szpitale w dodatkowe miejsca. Szpital modułowy na dwieście pięćdziesiąt miejsc powstaje w Bohorodczanach, natomiast w szpitalu w Łyścu rozkładają pięćdziesiąt dodatkowych łóżek. Warto też wspomnieć, że Lwów zaoferował swoją pomoc i jest w stanie przyjąć do siebie stu pacjentów. Podobne wsparcie okazała lwowska administracja państwowa, która również zaproponowała sto miejsc w Winnikach koło Lwowa. Minister Rozwoju Wspólnot Terytorialnych Ukrainy zaproponował, aby na wjeździe i wyjeździe do obwodu Iwano-Frankiwskiego postawić punkty kontrolne, na których pracowałyby służby medyczne, jak i policja czy służba do spraw sytuacji nadzwyczajnych. Także od poniedziałku czekają nas nowe restrykcje. Miejmy nadzieję, że będą one skuteczne. Zobaczymy też, czy na górskich kurortach w Karpatach zmniejszy się ilość turystów. Zresztą śniegu nasypało sporo. Dziękujemy Państwu za uwagę i do usłyszenia w kolejnych audycjach Radia C K P I D E.
Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina, realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja, finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach zadania publicznego dotyczącego pomocy Polonii i Polakom za granicą.